T V Podkarpacie kropka P L.
Zapraszamy do wysłuchania kazania księdza Romana Lorensa wygłoszonego podczas uroczystej mszy świętej w ramach obchodów sześćset pięćdziesięciolecia Nowotańca.
Nie umiem dziękować Ci, Panie, bo małe są moje słowa. Zechciej przyjąć moje milczenie i naucz mnie życiem dziękować. Naucz milczeć w zachwycie, gdy dajesz. Naucz kochać goręcej, gdy bierzesz. Naucz ufać miłości Twej, Panie, choćby wszyscy przestali Ci wierzyć. Naucz patrzeć w Twe oczy, mój Boże. Naucz krzyż Twój całować i nosić. Naucz słuchać Cię sercem pokornym i otwierać swe serce na oścież. Czcigodni kapłani, kochani siostry i bracia, których łączy ta dzisiejsza szczególna uroczystość. Na początku przywołam błogosławionego tej ziemi, ojca Anastazego Pankiewicza, który w kazaniu na Nowy Rok w tysiąc dziewięćset szesnastym roku dla Polonii w Budapeszcie wołał: modlitwa tylko może wzruszyć Boga. Modlitwa tylko może poruszyć Jego boskie serce do litości nad nami. I moi kochani, są takie momenty w naszym życiu, kiedy chcemy wzruszyć Pana Boga. Kiedy przychodzimy, by powiedzieć Mu swoje ludzkie dziękuję za rodziców, za otrzymane łaski, za udaną operację, za dar życia, zdrowia, za ocalenie. Dzisiaj w sposób szczególny przychodzimy, by wypowiedzieć swoje dziękczynienie za to sześćset pięćdziesiąt lat Nowotańca. Ileż przez te lata się działo, iluż ludzi przeszło właśnie przez tą ziemię, ile było światłości, piękna, dobra, ale też tej krzyżowej drogi, tych przeróżnych historii, które tylko Bóg zna i ci, którzy tego doświadczyli.
Zaczęło się wszystko w tysiąc trzysta sześćdziesiątym szóstym roku. Król Kazimierz Wielki na prawie magdeburskim, jak wiemy, pozwala założyć tę miejscowość po obu stronach potoku Brzozowa. Było to miasteczko. I tak jak biegła historia naszej ojczyzny, tak działa się historia Nowotańca. Był rynek, ratusz, zamek, parafialny kościół pod wezwaniem Matki Najświętszej i Świętego Mikołaja, a z biegiem lat pojawił się tu zbór kalwiński, bożnica, no i ozdoba każdej miejscowości, czyli cztery karczmy, ważące piwa i płacące po osiemnaście groszy podatku. Ale ozdobą każdej miejscowości, także Nowotańca, są byli ludzie. Jakże na pewno piękni i wartościowi, że zostawili nam wiele pamiątek. Choćby ten kościół, tę świątynię, owszem, późniejszą, ale można się zapytać, ile miłości trzeba było, żeby ten kościół wybudować, ile wyrzeczeń, by wybudować szkołę, by wybudować ośrodek zdrowia, by cokolwiek tu było, byśmy dzisiaj mogli cieszyć się tym, co mamy, mogli to upiększać, ulepszać. Wiek osiemnasty dla Nowotańca to okres upadku miejscowości. I przyszły też te chwile tragiczne, druga wojna światowa, ten niedzielny poranek dziesiątego września trzydziestego dziewiątego roku, kiedy zajęto Nowotaniec, wojska niemieckie. Czas okupacji i to, co było znowu rozpoczęciem na nowo. szóstego kwietnia, czterdziesty szósty rok, oddziały U P A spaliły zupełnie dwie wioski, w tym Nowotaniec, z których pozostały tylko kościół, plebania, szkoła i trzy domy. I jakby wszystko od nowa. Moi drodzy, trudno tu też nie wspomnieć lat świetności naszego dzisiaj, Wielu pasjonatów, jak słyszymy, gościmy tu ich. I wiele mają na pewno w związku z historią tych ziem, tego miejsca, tego naszego Nowotańca do powiedzenia i chwała im za to. Ale dzisiaj też w to sześćset pięćdziesięciolecie chciałbym podziękować, bo tak od wielu lat obserwuję, przyjeżdżając tu, za to, co jest pięknego w Nowotańcu, za Kościół, który jest jego ozdobą, za obejście, za piękną szkołę, za ład, porządek na ręce pana sołtysa i poprzedników. Ale nie byłoby tego, gdyby nie było słowa dzisiejszej Ewangelii. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca, z całej duszy, sił, ale bliźniego swego jak siebie samego, gdyby nie było współpracy. I myślę, że macie wiele też przy tej okazji do zawdzięczenia księdzu waszemu proboszczowi, chociaż jak słyszę, niełatwo jest proboszczem tu i tam, ale takim właśnie jest, byście mieli się czym chlubić. I dziękujemy dzisiaj za takich ludzi, których Bóg stawiał przez historię właśnie dla was. Dlatego byście dzisiaj mieli i wspólnie byśmy dzisiaj mieli za co dziękować. Czynimy to przez przyczynę tego waszego szczególnego patrona, błogosławionego ojca Anastazego. To on właśnie we wspomnianej homilii, kazaniu mówił takie słowa: spełniajmy sumiennie i godnie te twarde obowiązki, jakie Bóg i Ojczyzna włożyła na barki nasze i innych. Do tej pracy i odwagi zachęcajmy. Bo dziękczynienie to również, jak słyszeliśmy w poprzednią niedzielę, dziękując Panu Bogu za sto dwadzieścia lat Straży Pożarnej na Dolanach, spojrzenie w przyszłość, to spojrzenie przez wiarę. I moi drodzy, tak już jest, że nie byłoby prawdziwego dziękczynienia za każdy jubileusz, wydarzenie, gdyby nie to miejsce. Tak naprawdę pytanie podstawowe, komu mamy dziękować? To nie nasza zasługa. Gdyby nie Boża łaska, opieka świętego Mikołaja, Matki Najświętszej przede wszystkim nieustającej pomocy, gdyby nie wiara tych ludzi. I zobaczcie, tylu ich przeszło przez tę ziemię, tysiące. I mieli przeróżne sprawy, wydarzenia. Jeden był biedniejszy, drugi bogatszy. Żyli tak jak my, pewnie biedniej.
Ale wartością tych ludzi było jedno: prawdziwa wiara w Jezusa, prawdziwa wiara w Boga. I tak naprawdę dzisiaj, kiedy ich nie ma, warto też z taką refleksją popatrzeć na nasze życie. Co się dzisiaj liczy dla nich, którzy odeszli, i dla nas, którzy idziemy? Czy kocham Boga? Czy znaczy coś dla mnie słowo dzisiejszej Ewangelii? Proszę bardzo, Jezus mówi do tego uczonego w piśmie: prosta recepta. Chcesz żyć wiecznie? Kochaj Boga i kochaj, szanuj człowieka. I to macie wpisane w każdy krzyż. Pan Jezus nie umarł, nie umarł na pionowej belce. Ja i Bóg. Łatwo jest mówić, jak Go kocham. I łatwo się pokazać, nawet w kościele, jaki jestem porządny. Ale warunkiem szczęścia istnienia ojczyzny, każdej miejscowości, parafii, rodziny jest ta poprzeczna belka, a bliźniego swego jak siebie samego. To jest warunek. I moi drodzy, tego wam życzę szczerze, byście wypełnili, idąc wy dalej, przekazując tę ziemię, to dziedzictwo, tę historię, zwyczaje przepiękne. To wszystko, co przeżywacie, byście przekazali to innym z wielką miłością i wiarą. Byście w sobie wypełnili to piękne zadanie miłości Boga, miłości bliźniego. Jezus mówi, to czyń, a będziesz żył. I na tym polega to dzisiejsze dziękczynienie, że wielu ludzi, za których dziś dziękujemy, wierzyło słowom Jezusa. Wierzyło i kochało, pracowało na tę ziemię, na ten nowotaniec, by był on piękny i nawet po tych zgliszczach potrafiliście się podnieść. I dzisiaj macie się czym chlubić. I jak się przejeżdża, wielu ludzi się tu zatrzymuje, robi zdjęcia tego kościoła, Nowotańca, bo są zachwyceni, bo widzą świadectwo dobrych ludzi, bo to nie są puste słowa, tylko to są wasze otwarte serca. I na pewno dzisiaj pan sołtys, i bardzo dziękuję wszystkim, którzy zorganizowali ten jubileusz, nacharowali się na to. Może niektórzy się patrzyli z boku. Na to, żeby dzisiaj było za co dziękować, żeby przygotować tę uroczystość, żeby zacząć z tego miejsca, żeby właśnie to był taki piękny kamień milowy, że byli w tym czasie ludzie, dla których Nowotaniec, społeczność lokalna, parafia są naprawdę drogimi. Miłość bliźniego, bo chcą wypełnić to przykazanie miłości. Kochani, dzisiaj Zawierzmy siebie przez przyczynę naszych świętych patronów, błogosławionego Ojca Anastazego. Naszą przyszłość zawierzmy Bogu, Jego opatrzności. Zawierzmy to przez orędownictwo naszej Matki. Zawierzmy słowami również Ojca Anastazego, jakimi kończył to swoje kazanie. Królowo Korony Polskiej, wstaw się za nami, u swego Syna, broń swego królestwa i dodajmy broń naszej nowotanieckiej parafii, naszej wioski, broń Nowotańca, broń każdej rodziny, każdego małżeństwa, broń nas chodzących dziś po tej ziemi i panuj, panuj nad nami. Amen.
T V Podkarpacie kropka P L.